Hejka, w dzisiejszym filmiku chcę wam pokazać moją pracę na konkurs Asla117. To jest na konkurs FNAF Five Nights at Freddy. Ja narysowałam Boniego, bo bardzo go lubię. Trochę z internetu zrobiłam, ale po prostu, jakby to powiedzieć, no po prostu niezbyt go pamiętałam. Troszeczkę go pamiętałam. Takiej mojej przyjaciółki, ona też lubi Bonnie. Trochę pamiętałam, ale nie chciałam zbytnio zepsuć, bo to był taki raczej słodki. No to jest taki, ja go podrobiłam. No. Straszniejszy. Tak, przepraszam, że takie trochę jest nieudane, ale bardzo mnie jest, mnie bardzo mocno brat uderzył w rękę i mnie bolała i po prostu, no wiecie, trochę mi było trudno rysować na przykład tak mocno. I on nie jest niebieski. Tylko widać tak w kamerze, on jest fioletowy. Pokażę jaką kredką. Proszę, ona jest fioletowa. Czekajcie. Tu bardziej widać, jest fioletowa. Nie niebieska. Jak tutaj widać. Tylko fioletowa. Użyłam chyba tylko trzech kredek i użyłam takich do paznokci. Tylko te diamenciki. No mam nadzieję, że moja praca pod uwagę i cześć. Jeszcze pokażę wam jeszcze ci fioletowe.